Cześć, ja jestem Nephrenn, witam was serdecznie w kolejnym filmie z bety Warlords of Draenor i dzisiaj chciałbym wam pokazać kilka drobnych zmian w interfejsie, które uczynią nasze życie o wiele fajniejszym. Te zmiany w interfejsie będą związane przede wszystkim z przechowywaniem różnych rzeczy. No i tak, pierwsza rzecz, jestem tutaj, gdzie mamy Void Storage, gdzie no to jest fajne miejsce, żeby przechowywać sobie rzeczy do transmogryfikacji. Zobaczcie, ja mam to całe zawalone różnymi setami. No i gdzie więcej tych rzeczy trzymać? Otóż właśnie w dodatku pojawi nam się tutaj dodatkowy cały panel, czyli będziemy mogli kilkadziesiąt nowych itemów tutaj wrzucić. Szkoda, że ich nie ma więcej, szczerze powiedziawszy, nawet gdyby były płatne. Ja bym się bardzo z tego tytułu ucieszył, no bo mam tych setów dosyć sporo w banku i oczywiście pojawią się nowe w dodatku, więc no <laughs> warto by było mieć miejsce, gdzie to wszystko będziemy trzymali. Niemniej zmiana jak najbardziej fajna, będzie dwa razy więcej miejsca na te wszystkie rzeczy. No i kolejna zmiana, która będzie dla mnie wybawieniem, to jest Toybox. Ja o tym wspominałem wcześniej na live'ach. I teraz tak, jeżeli sobie tutaj wchodzę no, tym skrótem standardowym Shift P, gdzie mamy mounty, mamy obok ten Pet Journal i mamy coś takiego, co się nazywa Toybox. I to jest właśnie specjalny taki nasz cały interfejs do przechowywania tych wszystkich rzeczy, jak ja to mówię, takich pierdółek, które nie są potrzebne, no ale zostają po różnych eventach, typu właśnie, nie wiem, przemieniamy się w coś tak dalej. Tu już sobie kilka tutaj włożyłem. No i tak, zasadniczo ja mam tego dosyć sporo przy sobie zazwyczaj, plus mam w banku, zobaczcie, ile takich tego typu rzeczy. Tu mamy jakiś tam Winter Veil Disguised Kit, czyli przebieramy się. I teraz jeśli tego użyję, to wszystko będzie dodawało, znaczy najpierw skoczymy oczywiście do ekwipunku, będzie dodawało się właśnie do tego Toyboxa. To jest naprawdę bardzo fajne. Zobaczcie, tam kupa takich różnych zabawek i tak dalej. No i pokażę wam, jak to wygląda. Otwieram sobie tego Toyboxa, no i tutaj mam w ekwipunku te rzeczy, używam ich i one tutaj nam się dodadzą, tak? Nie wiem, na której zakładce, bo trochę tego jest. Gdzieś tam to się pojawi, co dodałem. Tak, mamy tutaj przebranko, dalej mamy tutaj flecik jakiś z Pandarii, który również gdzieś tam się pojawi. Czyli krótko mówiąc, nie będzie to wszystko zajmowało nam miejsca w ekwipunku, w banku i tak dalej. Ja tego mówię, tu mam tych rzeczy troszkę, takich, po tych wszystkich eventach czy po questach, tylko dosyć sporo zostało w Pandarii. Musiałem tu cały ten bank poprzeglądać, jakaś tam beczka, no sporo tego jest. I krótko mówiąc, możemy sobie to wszystko wcisnąć w jedno miejsce, czyli naprawdę bardzo fajne. No i kolejna zmiana, korzystając z tego, że jesteśmy właśnie w banku, bardzo, ale to bardzo fajna. Zobaczcie, tutaj mamy dodatkową zakładkę, która się nazywa właśnie Reagent Bank, gdzie możemy sobie włożyć te nasze reagenty do rzeczy różnych. Można tu kupić za 100 golda, to nie jest dużo. Ok. I teraz tak, mogę tutaj zrobić depozyt, czyli wszystkie rzeczy, które no, do czegoś służą, będę mógł tutaj wrzucić. Czy jakieś tam Ghost Iron Bary i tak dalej, skórki różne. I zaraz wam pokażę coś bardzo fajnego. Te rzeczy mam w tym właśnie banku, ale co jest najlepsze, Ja mogę teraz używać rzeczy, zobaczcie, ja robię coś, nie mając tych rzeczy w ekwipunku. Używam to po prostu mając te rzeczy w banku, czyli będziemy mogli na przykład coś stworzyć, nie nosząc tych wszystkich rzeczy przy sobie, tak jak ja na przykład mam zawsze przy sobie skórki, żeby nie zapomnieć ich przerobić tych codziennie. Tak samo na przykład mamy tutaj Ghost Iron Bary, zobaczcie, mam ich 20 w banku. Czy mam jakieś w ekwipunku? Zaraz sprawdzimy, żeby mieć pewność. Ghost. Nie ma nic w ekwipunku takiego. I zobaczcie sobie, wchodzę sobie w inżynierię i przerobię te Ghost Iron Bary. Oczywiście tutaj potrzebne jest do tego kowadło. To jest ta różnica, no akurat w tym wypadku mam kowadło i zobaczcie, nie mając tych rzeczy przy sobie, mogę wytwarzać właśnie tam jakieś inne rzeczy, przerabiać je i tak dalej. I teraz nawet jak wejdę w bank, klikam po prostu depozyt i to wszystko, co jest reagentem, po prostu zostanie tutaj z powrotem wciągnięte. Naprawdę rewelacja, no po prostu coś pięknego, naprawdę ułatwi to życie, zwłaszcza osobom, które tam mają, nie wiem, te profesje tam specjalnie alty, gdzie coś tam produkują i tak dalej, albo te profesje zbierackie, gdzie po prostu no, ciężko jest to wszystko gdzieś utrzymać, tak, no bo nie ma miejsca na to, trzeba w bagach czy gdzieś. Mamy całkowicie, zobaczcie, wielki bank, gdzie możemy tego napchać. I co jest jeszcze fajne, zobaczcie, że one się stakują, na przykład wcześniej tego 20 można było zestakować, teraz tutaj wszystko będzie stakowało się do 99. Czyli coś naprawdę pięknego, będziemy mogli to zapchać po prostu tymi wszystkimi rzeczami, nie będziemy musieli martwić się o miejsce. No i słuchajcie, to było na tyle, jeśli chodzi o ten krótki filmik, tutaj zaprezentowałem oczywiście tylko część tych zmian, które są w interfejsie, jest oczywiście ich sporo więcej, no ale te są moim zdaniem te, którym warto poświęcić troszkę więcej uwagi, które są dosyć istotne. Do usłyszenia w takim razie w kolejnych filmach. Dziękuję Wam za uwagę. Cześć!